Hej, z tej strony Agna28 i jesteśmy na serwerze cobel.pl. <laughs> A już na to się ktoś mi pisze. Mniejsza z tym. Po co nagrywam ten film? Po to, żeby się pochwalić. Co zbudowałam? Zbudowałam hotel, ewentualnie kurort. Nie mam flya. Jak mi się uda, to wpiszę. Ups! <laughs> Okej, teraz mam flya? Teraz tym bardziej nie mam flya. No tak. <laughs> Okej. Więc zbudowałam ten oto budynek, hotel, kurort, zależy jak to by to nazwał. Jest w miarę ciekawy, mam nadzieję. A najciekawsze jest tu. Jest przeźroczysty. Widać każde normalnie piętro. Mogłabym wejść do środka, ale po co jak mogę wam tak pokazać, prawda? <laughs> Ojejku. Jest do pokazywania dużo, więc może pokażę wam tylko najważniejsze rzeczy. Najważniejsze rzeczy, czyli powiedzmy, że to jest kosmetyczka. To jest stół kosmetyczny, siadasz, ona ci, nie wiem, ona wam piłuje paznokcie u nóg albo coś. No i powiedziałam coś, o matko. To jest pokój, salon masażu. Wiadomo, się kładziemy, to jest w miarę wygodnie, mam nadzieję. Obrusiki jednorazowe. Gablota z różnymi pewnie tam kosmetykami. A to jest pokój lekarski. No wiadomo, jak jest tyle gości, coś się zawsze musi stać. A tu mamy kawiarenkę. Tu za to da się wejść. Tam na dole, jak widzimy, jest kuchnia, którą pokażę wam zaraz. Wydaje mi się, że te stoliki są ustawione fajnie. Próbowałam symetrycznie zrobić, ale wyglądało to zbyt sztucznie. A ja lubię takie rozstawione gdzieniegdzie, a tak aby tyle. Lobby pewnie widzieliście przez szybę. Tak samo jak recepcję. Recepcja. Z wielkim zegarem. Znaczy niewielkim. A powiedzmy, że on jest duży. Zejdziemy do piwnicy, bo tego nie widzieliście przez szybę.
Tak, zrobiłam półpłytki ze złota. Stać mnie? Stać! <laughs> Przede wszystkim pralnia. Suszarka, pralka i różne inne bajery, które są potrzebne do prania brudnych pościeli i im podobnych. Magazyn urządzony przeze mnie, zmodyfikowany przez admina serwera o bardzo fajnym niku. To ja. <laughs> To jest kotłownia. Prosta, nieskomplikowana, nie znam się na takich rzeczach. I kuchnia. Najpiękniejsza na świecie, największa kuchnia, jaką zrobiłam w Minecrafcie. Totalnie największa. Oprócz zwykłych półek, szafek takich, są też lodówki i różne inne rzeczy. Co? Zastanawiam się, co to może być, ale to było przede wszystkim jest zmywarką pewnie. Z naczyniami wkładanymi do góry? No cokolwiek. <laughs> Dobra, to już zobaczone. Myślę pokazać wam najważniejsze piętra, bo w większości... Wow! Drugie piętro. Bo najważniejsze piętra, znaczy resztę piętra w sumie to są same pokoje. To jest taki pokój typowy w klasie luksus. Oczywiście bar, jakby nie było. Na dworzu też można sobie posiedzieć. A to jest pokój mini. Każdy pokój ma swoją mini łazienkę. Tak, tak, wiem. Nie ma tutaj czegoś takiego jak zlew. A to schodek to ubikacja. Ale zlew jest tutaj. A, nie mogę kliknąć. Niby tu można stać i prysznicem, a można tę wajchę dać na dół i coś myć, nie? Na tak małej powierzchni wszystko musi być totalnie pomysłowe. Tak samo drzwi, zamiast nawalić tutaj drzwi od groma, to można zrobić drzwi szklane. A dodać balkon, to wiadomo, że to są szklane drzwi. Tak każdy pokój.
Co to było? Następnym piętrem, które pokażę, jest piętro przedostatnie. Zaczynamy od, powiedzmy, pomieszczenia czy biura administratora tego hotelu lub właściciela. Sorki za chrypkę, jest godzina 1:00 w nocy. Tu jest pokój konferencyjny. <clears throat> Sorki. Z mównicą i z wyjściem na balkon, jakby ktoś miał dość ględzenia. <laughs> A to jest siłownia. Drobna, mała, ale jest. Potem biblioteka. Zwykła, prosta biblioteka. I komputery. Pracownia komputerowa lub ewentualnie kafejka. Na górze? Na górze jest ciekawie jedynie ze względu na sufit. Ale jedyne, co jeszcze warto jest pokazać, to jest zamknięte, to jest mały schowek. W sumie na każdym piętrze powinien być schowek, ale bez przesady. A z góry, tak jak z każdego piętra, rozpościera się super widok na ekspiarkę, która kiedyś była moja, potem ją sprzedałam. Ale pixelarty pozostały. <laughs> No i na basen. Ale puch. W sumie to wszystko, bo ten hotel jest prosty, nieskomplikowany. Ja lubię minimalistyczne podejścia. Nie lubię większego przepychu. Jedynym w sumie elementem tej przepychu jest ten płot. Ale to jest jedynie, jak widzicie, ładniejsza wersja płotu, który tu był. Nie chciałam tego płotu niszczyć, bo on jest ładny. Ma ładny kształt, ale stwierdziłam, że nie pasowałby taki, jaki jest w takiej formie, do nowoczesnego hotelu, więc zmieniłam jedynie materiały, z których ten płot jest zrobiony. Ale resztę zostawiłam, ponieważ ten płot jest genialny. Właśnie, chyba będę musiała go ująć w jednym z moich poradników. To bym musiała zrobić kolejny poradnik o ogrodzie. Pomyślę. Mam już poradnik o normalnym wnętrzu, o wnętrzu średniowiecznym, z czemu nie o ogrodzie?
Tak, więc jeszcze jest wyjście na dach oczywiście, ale na dachu nie ma co pokazywać, jest antena satelitarna, różne inne anteny, panele słoneczne i wentylatory. No i zejście na dół. Także z tego pięknego dachu na widok zachodzącego słońca, ale bez tego kutafona, żegnam was. To ja, pa pa.